Kiedy zstępował Duch Święty, obecna była Maryja. Maryja była obecna w wieczerniku. I to jest dość istotna cecha Maryi, właśnie jej obecność. Ona rzadko jest przedstawiana w Ewangelii jako ktoś, kto działa, jako ktoś, kto realizuje jakieś zadanie. Czasem się mówi oczywiście o tym, że Maryja wypełnia pewną misję, ale ta misja najczęściej wyraża się obecnością. Kiedy czytamy opis zwiastowania, to widzimy Maryję, która, przynajmniej jak ja kontempluję tę scenę, to widzę Maryję jako kogoś, kto po prostu czeka, jakby jest. Oczywiście nie wiedziała, że to będzie ten moment, że teraz przyjdzie anioł, który zapowie działanie Ducha Świętego w niej, ale mam takie wrażenie, że ona po prostu przez swoją obecność była już gotowa na to. Potem Maryja jest, kiedy Pan Jezus gubi się, kiedy znika niespodziewanie. Ona, znajdując go, mówi: oto ja i twój ojciec szukaliśmy ciebie, bo chcemy przy tobie być, bo właśnie naszą misją, naszym zadaniem jest być przy tobie, a my cię zgubiliśmy. Potem czytamy, że Maryja jest obecna w Kanie Galilejskiej. Była tam Maryja. Również ona. Ona po prostu była. I chociaż można powiedzieć, że załatwiła tę trudną sprawę, tę kwestię, bo to za jej przyczyną dokonał się ten cud przemiany wody w wino, ale to wszystko dlatego, że ona po prostu tam była. Ta jej obecność miała kluczowe znaczenie. Potem Maryja jest też obecna, kiedy Pan Jezus naucza. To jest rzadko wspominana scena, ale dla mnie niesamowicie wymowna, kiedy Maryja, dowiadując się, że chodzą o Panu Jezusie jakieś takie dziwne słuchy, że Pan Jezus postradał zmysły, ona idzie się z Nim spotkać. I staje gdzieś tam w tłumie ludzi, nie może się przedrzeć.
I posyła ktoś, i ona posyła do Pana Jezusa wiadomość, że jest, że jest. Wiele na to wskazuje, że nawet Pan Jezus wtedy nie porozmawiał z Maryją, bo tak był zajęty nauczaniem, tak był zajęty głoszeniem Ewangelii, ale ona przez tą swoją obecność, można powiedzieć, załatwia sprawę, uspokaja się, że nie dzieje się nic, nic nadzwyczajnego, że po prostu to, co ludzie postrzegają jako jakiś rodzaj postradania zmysłów, tak naprawdę jest po prostu wypełnianiem przez Pana Jezusa jego misji. No i oczywiście Maryja jest pod krzyżem, stoi, stabat mater. Maryja jest obecna. Jest i nic nie robi. Nie jest napisane, że płacze, nie jest napisane, że buntuje się, nie jest napisane, że coś próbuje ratować Pana Jezusa. Nie, ona po prostu stoi, jest, jest. I teraz dowiadujemy się, że ona również jest w wieczerniku. I ilekroć Maryja jest, ilekroć staje się obecna, tylekroć rodzi życie, rodzi Zbawiciela, rodzi, tak można powiedzieć, nasze zbawienie. Bo już sam moment zwiastowania, którego konsekwencją oczywiście są narodziny Pana Jezusa, to już jest moment, w którym właściwie można powiedzieć, że Bóg rodzi się na ziemi, bo zstępuje z nieba na ziemię, bo staje się człowiekiem. I kiedy Maryja znajduje 12-letniego Pana Jezusa w świątyni, można powiedzieć, że ona rodzi już tego Jezusa, który jest świadom swojej misji, misji wypełniania woli Ojca, Ojca, który jest w niebie. Kiedy <clears throat> jest obecna w Kanie Galilejskiej, ona, można powiedzieć, rodzi Pana Jezusa, który czyni pierwszy znak, powodując, że uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Kiedy Maryja stoi pod krzyżem, kiedy Maryja przychodzi do Pana Jezusa nauczającego, można powiedzieć, że właśnie rodzi Ten kontakt Jezusa z nami, bo tam Jezus jest wśród tłumu i ona przychodzi, żeby się przekonać, że to właśnie o to chodzi, że to jest Jego misja. I kiedy Maryja stoi pod krzyżem, można powiedzieć, że rodzi nasze odkupienie, bo krzyż to jest odkupienie nasze. I Maryja tam jakby daje to nam przez swoją obecność. No i w wieczerniku. W wieczerniku Maryja, można powiedzieć, rodzi Kościół. Dlatego nazywamy ją Matką Kościoła. Bo tak jak wcześniej urodziła Chrystusa i rodziła Go, można powiedzieć, w różnych momentach Jego życia, dając Go nam, <clears throat> tak w wieczerniku ona jest Matką Kościoła. Ona rodzi Kościół, który jest ciałem Chrystusa. A przez to, że jest ciałem Chrystusa, jest dla nas właśnie tym źródłem, z którego czerpiemy zbawienie, z którego czerpiemy Słowo Boże, z którego czerpiemy realną, fizyczną obecność Pana Jezusa w Eucharystii. To się dokonuje właśnie w wieczerniku. I można powiedzieć, że cały ten czas, kiedy Maryja rodzi nasze zbawienie, cały ten czas ona jest jakby takim naczyniem. Właśnie cechą naczynia jest to, że ono nic nie robi. Ono nie jest aktywne. Ale zobaczmy, jakby wyglądało nasze życie bez naczyń. Naczynie to jest coś, czym nieustannie się posługujemy. Ono jest nam ciągle potrzebne, zawsze, <clears throat> zawsze musimy je mieć pod ręką. Wszędzie są naczynia. Odkąd istnieje człowiek, towarzyszą mu naczynia. I Maryja jest takim właśnie naczyniem Ducha Świętego, bo tym, który działa, tym, który jest tą treścią, tym, który rzeczywiście nam daje życie, jest Duch Święty. Duch Święty, który działa w Chrystusie od początku, od momentu Jego wcielenia, po Jego zmartwychwstanie i po ten moment, w którym Duch Święty zstępuje na uczniów, inicjując Kościół, inicjując wspólnotę wierzących. I teraz bardzo istotna kwestia. Maryja jest wzorem Kościoła. Maryja jest nam dana po to, żebyśmy wiedzieli, czym jest Kościół.
Ona, będąc matką Kościoła, daje nam wyobrażenie, czym jest Kościół. Kościół jako jej dziecko ma być taki jak ona. Ma być tym naczyniem. Nie ma być tym, który działa, który ma jakieś zadanie od Pana Boga do wykonania, z którego będzie potem rozliczony. Nie jest jakimś przedsiębiorstwem, które ma osiągać jakieś wyniki. Jest naczyniem. Jest naczyniem, do którego chce wejść i całkowicie je wypełnić Duch Święty. I wszystko zależy od tego, to znaczy owoc istnienia Kościoła zależy od tego, czy my pozwolimy, aby On, Duch Święty, wypełnił nas tak całkowicie jak Maryja. Ją wypełnił całkowicie, w to wierzymy. Jesteśmy o tym mocno przekonani. I jak się patrzy właśnie na jej życie, to właśnie nic innego, tylko to widzimy. Widzimy kogoś całkowicie przepełnionego Duchem Świętym. I teraz o to chodzi, żeby Kościół był też takim jak Maryja. Stąd jej obecność w wieczerniku. Stąd ona tam jako matka. Stąd nasz kult Maryi. Stąd nasze pielgrzymki do Częstochowy. Stąd nasze litanie loretańskie i odmawiany różaniec. To wszystko po to, żebyśmy stali się takimi jak Maryja. Naczyniami, które są wypełniane dzień po dniu coraz bardziej przez Ducha Świętego. Ale by to się mogło dokonać, jest bardzo ważne, żebyśmy zrezygnowali z tej postawy takiej aktywności, jaką znamy z tego świata, gdzie chodzi o produktywność, efektywność, gdzie chodzi o to, żeby pokazać, że jestem od kogoś lepszy. Nie, my się otwieramy na Ducha Świętego, a On nas niesie. On sprawia, że ktoś nas bierze, tak jak to naczynie, ale bierze dlatego nie ze względu na naczynie, tylko ze względu na jego zawartość. I my jesteśmy gotowi. Tak jak Maryja była gotowa, przyszedł anioł i ona była gotowa, żeby on ją wziął w posiadanie, żeby wziął i żeby z niej, jak z naczynia, wylało się nasze odkupienie.
Tak więc patrząc na Maryję w wieczerniku, najpierw patrząc dokładnie na nią, przyglądajmy się jej dokładnie, ale potem popatrzmy też na siebie. Ile w nas jest z niej? Na ile my jesteśmy do niej podobni? Bo Maryja jest wzorem Kościoła.
W dzisiejszym wieczerniku jezuickim razem z Maryją poprosimy o to, aby Duch Święty zstąpił do nas, do naszego domu. Dlatego chcę, żebyście wzięli ze sobą różaniec i odmówimy sobie trzecią tajemnicę chwalebną, zesłanie Ducha Świętego, prosząc Matkę Bożą, aby nam wymodliła Ducha Świętego do wszystkiego, co robimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Wszystkich Was serdecznie jeszcze raz pozdrawiam, dziękujemy za wspólną modlitwę i zapraszamy na kolejny odcinek Wieczernika Jezuickiego jutro.